A to taki skin oficera?
No taki sam jest.
A ja też nie mam celownika pokazanego.
Dziwne.
Kurwa, a jak odróżnić? Możemy na kucaków podejść i strzelić.
O kurwa.
Tak, tak. O kurwa, pojedynczo tam strzelają. Dobra, cel. Pal tam w ruinę. O kurwa.
Dobra, już mam.
Dobra.
O kurwa, jak wyjebał.
O, ładnie poleciał do amonium.
Nic mi nie jest. OHH.
Skok na bungee, skok na bungee. No.
O Jezu.
Tego. Hajsu.
Cel. Pal.
Te kalkomanie naklejasz i normalnie masz figurkę.
Nie bójcie się ich.
Chodźmy do domku na kawę.
O, już się boję.
O ja.
Dobra, prezes, bo on mógł teraz, bo on miał więcej. Gaz, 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 gaz.
Oj, o nie, nie, nie będę.
Wystaw! Ognia!
O kurde.
No, niestety.
Nie uciekaj, uciekaj.
Chyba się skończyło.
Najlepszy dowódca.
Albo, no tak, bo plusem jesteśmy.
Nie!
Czemu go zabiłeś?
No dobra. Szpieg to był pewnie.
Nie.
Na NW kabanosik.
Widzę, jestem za wami.
Jeszcze dzisiaj nikogo nie zabiłem. Nosiło mnie, żeby go zajebać.
Okej.
No. <laughs>
Teraz pora zajebać Filemona, znaczy co ja mówię.
Gdzie jesteś?
A, no tak.
O, patrzcie, dyslektyk leży.
<laughs> O,
<laughs> O,
mój!
Dyslektyk tam. Dyslektyk się opala.
Za mną bliżej.
Wiesz, kto strzela.
Za kamieniem, za kamieniem.
Ja.
Odwrót, odwrót. Odwrót, bez
Resztka po dyslektyku, pa. Resztka po dyslektyku. O, już się rusza! Kurwa.
Tak?
No, ruszyła się. Otworzyła gębę i się ruszyła. Daję wpisać do dzienniczka.
Uuu,
Artyleria!
ale dostał. Kino rozstrzelają, ja bym jeszcze.
Arty możemy, arty możemy.
Chować się, chować się, kucaj, kucaj.
O kurwa.
Ale leci, ale leci.
Jak na Donbasie.
No. Ale patrz, kurwa, od nas. O kurwa, jaka ta G jest ładna.
Ogóle-
A zapomniałem.
O cholera, się monitor rozwalił.
Wczoraj- Właśnie wczoraj sobie
Ja bo też celownik zmieniam.
Dobrze, brawo, brawo. Jest.
Kurwa,
Lekka jebana.
w dupę.
Uuu.
Ja pierdolę, no.
Ja
O!
Komiczki.
O kurde.
O! Widzisz?
No.
Czek, uwaga, bo idą.
Tu przed nami?
Uwaga, po chuj tam idziesz, jak tam linii jest w chuj.
Spokojnie, spokojnie,
Kabano zmyśl.
No kurwa, daj mi dowodzić.
spokojnie, ogarnij, ogarnij. Masz.
Dobra, chodźcie, wycofujemy się.
Nice, brawo!
Linia, idzie linia. To jest na...
Kurwa, merd!
O kurde.
Taki fajny, czarny,
A ja lubię wszystkie zwierzęta, to mnie to.
taki powalony czarny, co tak odbijał
Nawet Tuska?
Tusk to nie jest zwierzę.
ten.
No jest, bo człowiek to zwierzę, nie?
Piotr
Myślałem, że coś głupiego powiem.
Rosyjskich to Mars.
Może możliwe, że teraz trochę wyżej.
Uuu.
A wiesz, jak skończył Titanic? On stał się najpopularniejszym statkiem na świecie.
O, to była góra lądowa.
No widzisz?
A, lewą burtę.
Tak samo jak ten, jak Niemcy i Francuzi się prześcigali przed pierwszą wojną, kto ma dłuższy bagnet.
Dawać.
A potem najcięższy czołg.
Okej, ona nie żyje, to ten najbardziej.
Easy.
Przez wysepkę. Uuu, Kubiks ładnie i wybuch.
O, ty, nawet nie widziałem. Strzelam na oślep.
O, ja też mam przez wyspę trafienia, ale byka.
Używali niektórych tych pomysłów ze średniowiecza jako broni improwizowanej.
Uuu.
Za wysoko dalej.
Yes!
Nie, to nie.
Gratulacje.
Nie, a Pamper.
Prawej czy po lewej będzie wróg?
No tak, Plamper.
Aha!
Oba. Żyje, żyje.
O, nie żyje Gunboat.
Uuu.
Nice.
Szalupa, szalupa przed nami!
Szalupa, szalupa.
Kurwa.
Przed nami? Już.
Abordaż.
No chodź tu.
A, wypadłam, wypadłam.
Dobra. Ja mam tylko pistolecik biedny.
Cicho, cicho, swój, swój.
Patelnię ma, uwaga.
Bardzo ładnie.
To jest zabójcza broń.
Pieprzony Nilfgaard.
Oho, jak.
Tylko Foltest.
A Foltest zdech.
No bo kurwa mu zapłacił Emhyr. Znaczy temu.
Dobra, trzeba się chyba obracać, co?
Foltest zdech, bo mu zapłacił Emhyr. Ty.
Znaczy temu.
Powiem ci, zapłata za samobójstwo brzmi kusząco.
Dobra. Obracamy się, panowie.
I wersję puścił.
No właśnie nie wiem, weź to skipnij i ten, zwykłą puść.
Dobra.
Dobra, nie żyje. Kapitan. Nasz też.
<laughs>
Ale... No nie. Oni... Co się stało?
O Jezu, a co się stało?
Co się... Delfin.
Tak.
<laughs> Kurwa. Ej, znowu, no.
No co jest? O, ładnie.
Uuu, fiu, fiu, fiu.
Jaki strzał.
Życia.
No. Jedynką taki wielki statek.
Kurwa, nie mogę go trafić. Dobra, jest.
Dawaj, strzelaj w tamtych, no.
Nieźle.
Kurwa, 5 statków na sobie, ty trafić się możesz?
Jakich pięć? Tamten zatopiony, przepraszam bardzo.
Dawaj, cel na wroga. Pal.
Wow.
Zabity.
Prezesie, uciekaj.
No i jak?
Co tam słychać?
Wyjebaliśmy się.
O.
Nic nowego.
Brawo!
Jak zawsze ja przeżyłem.
Dziękuję.
Tak.
Ale zrobiliśmy z nienacka zasadzkę, która się udała.
Tu, tam bliżej arty, w lewo. Dobra, chować się.
Ale też tam na
Ja nic w ogóle nie
O kurde.
górce Słab, chowaj się!
Dobrze, dobrze.
Nie lepiej tak właśnie schodkowo?
Lecą na nas, lecą, lecą. Pięknie, pięknie, pięknie. Yeah, let's go, shoot them, shoot them.
Polska policja. O, patelnię złotą, to jest oszustwo. Dobra.
O kurde, nie zdążę.
Leżysz, dziadek. Kurwa.
Ach, zabił mnie.
A żeby cię na OnlyFansa, kurwa,
Od tyłu.
Dobrze! Brawo, dawaj go! Brawo! Dobrze! Razem! Brawo! Dwa trafienia, no ja jebie, chodźcie do klubu.
O!
O, kurwa.
Eee!
Za kamieniem
Tak, schodkowa po prawej. To może po lewej i tam na daleko. O, a na szer.
O!
Ale fart.
Jesteś piratem Kabanos?
Ja?
No.
Tak.
Nice. A jestem...
Papa, odcinają ci.
Gonię gościa, co się wykąpił na Sezamkowej, o kurde.
<laughs> Gościa z pięści zabiłem.
Nice.
Prezes, my się na to nie zgadzamy. Wszystko wina Tuska, widzicie?
Ta, ta.
Tusk za co rządzi i kajzerki drogie.
Jezu, prezes jak wyko...